Racibórz, szesnastego września dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeszcze niedawno narzekaliśmy, że w Odrze jest bardzo mało wody. dwadzieścia pięć centymetrów, oj, to już było dużo. Dzisiaj, dzisiaj mamy full wypas. Proszę, tak wygląda Racibórz. To jest plac zabaw dla dzieci. Tu się zaczyna plaża miejska. Tam dalej jest przystań dla wodniaków, też cała zalana. Bulwary to samo zalane. A i dalsza część parku też wygląda ciekawie. Proszę zobaczyć. Pełno wody. No i sprawy wędkarskie trzeba będzie odłożyć na, ważnie, na późniejszy termin. Teraz są ważniejsze sprawy i poważniejsze. I tak to szybko chyba nie zejdzie. Oj nie. Będziemy się uz-, musieli uzbroić w cierpliwość.